Europejska Stolica Kultury Wrocław dwa tysiące szesnaście zaprasza. Ponad tysiąc wydarzeń wpisanych w czterysta projektów i osiem dziedzin kuratorskich. Literatura, muzyka, opera, teatr, film, performance, sztuki wizualne, architektura. Weekendy pełne kultury przygotowane specjalnie dla mieszkańców i turystów. Niepowtarzalna okazja do świętowania i doświadczania kultury i sztuki. Przeżywaj sztukę we Wrocławiu. Dowiedz się więcej i sprawdź na w w w kropka wroclaw dwa tysiące szesnaście kropka p l.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka, z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści.
Dzień dobry Państwu. Po wakacyjnej przerwie powraca audycja Rozmowa Dnia. W studiu Radia Wilno Beata Naniewicz. Między innymi o tegorocznych obchodach Święta Wojska Polskiego, o patriotyzmie w dobie obecnej oraz współpracy wojskowej Polski i Litwy porozmawiamy dzisiaj z panem Jarosławem Czubińskim, ambasadorem Rzeczypospolitej Polskiej w Wilnie. Dzień dobry, panie ambasadorze.
Witam serdecznie Państwa i gratuluję redakcji powrotu z wakacji do pracy.
Dziękujemy bardzo. Wczoraj odbyły się obchody Święta Wojska Polskiego i rocznicy Bitwy Warszawskiej. Słuchają nas osoby na całym świecie, daleko nie wszyscy wiedzą, jak wyglądały wileńskie uroczystości. Panie ambasadorze, jak wyglądały?
Przede wszystkim zacznę jednak od gratulacji. Minęła kolejna rocznica zwycięstwa w Bitwie Warszawskiej. Minęła kolejna rocznica, w której bitwy, dzięki której Wojsko Polskie obroniło nie tylko terytorium i trwałość Rzeczpospolitej, ale również całej Europy. Ja przypominam, że ten sławny i głośny marsz bolszewików na zachód, w tym marszu Polska była tylko etapem. Takie było założenie. Znamy już te plany, zostały one ogłoszone, widzieliśmy wiele filmów na ten temat. Stąd też znaczenie tej bitwy nie może być umniejszane i nie może być zapominane, tak jak czasami to się dzieje gdzieniegdzie. Na szczęście w Polsce tradycja Bitwy Warszawskiej jest trwała i bardzo żywa. Stąd też obchody w Polsce były bardzo huczne, ale zacznijmy od obchodów wileńskich, zgodnie z pytaniem. Jak co roku spotkaliśmy się w mauzoleum Matki i Serca Syna.
Przybyły delegacje nie tylko naszych wileńskich kombatantów, ale również delegacje z Polski. Przybyli rekonstruktorzy z grup łańskich. Mieliśmy bardzo dużą reprezentację harcerzy wileńskich, którym serdecznie dziękuję za wierność i przybywanie każdorazowo wtedy, kiedy, kiedy są potrzebni. Mieliśmy reprezentację wszystkich środowisk, poprzez społeczne aż do politycznego, aż do akcji wyborczej Polaków na Litwie z panem Waldemarem Tomaszewskim. Mieliśmy przedstawicieli Sejmasu, parlamentarzystów litewskich, członków akcji wyborczej Polaków na Litwie i bardzo liczne grono Polaków z Polski. Wycieczki, które tego dnia, korzystając z bardzo przyzwoitej pogody, odwiedziły Rosę, wzięły również w naszych uroczystościach udział. Cieszę się bardzo z tego. Ja przypominam, że każdorazowo przy składaniu wieńców na tej mogile spotykamy się również z duchownymi. Dziękuję bardzo księdzu, księdzu Mirosławowi za, za obecność w dniu wczorajszym i modlitwę za żołnierzy, za poległych, za ojczyznę.
No właśnie, panie ambasadorze, obchody w Polsce trwały nawet kilka dni. Być może były w tym roku jakieś wyjątkowe?
Były wyjątkowe w pewien szczególny sposób ze względu na, na, na największą jak do tej pory defiladę. Ale znowuż muszę wrócić do Wileńszczyzny, ponieważ to nie tylko złożenie wieńców w mauzoleum marszałka, to jest, są również uroczystości w Zułowie, w miejscu urodzenia marszałka Piłsudskiego, każdorazowo organizowane przez Związek Polaków na Litwie i, i trzeba o tym pamiętać. I wchodźcie Państwo w internet, czytajcie zapowiedzi, przyjeżdżajcie do Zułowa. Zułów to jest godzina jazdy z Wilna, więc to nie jest tak bardzo daleko, a A pamięć o Zułowie musi istnieć. Nasi rodacy przed wojną bądź co bądź pamiętali poprzez chociażby posadzenie tego dębu w miejscu, gdzie kołyska marszałka stała. A dzisiaj jest to miejsce spotkań szczególnych, tworzona przez Związek Polaków na Litwie Aleja Pamięci Narodowej ma też swój bardzo, bardzo szczególny, nie tylko wileński, ale e, powiedziałbym globalny dla narodu polskiego wymiar. Wczoraj również e, na Zameczku odbyła się piękna, patriotyczna msza i serdecznie dziękuję proboszczowi tej parafii za kultywowanie pamięci tego rodzaju wielkich wydarzeń. A w Polsce, no cóż, no Polska wczoraj rozkwitała patriotyzmem i, i tym duchem wartości narodowych. E, Olbrzymia, największa do tej pory e, defilada wojskowa w centrum miasta, Aleje Ujazdowskie, ulica Belwederska, Belweder, gdzie stanęła trybuna przy, przy pomniku marszałka Piłsudskiego.
W tej paradzie wzięło udział tysiąc pięćset żołnierzy. To jest olbrzymia liczba. sto pięćdziesiąt pojazdów bojowych, począwszy od sprzętu lekkiego aż do najcięższego, do czołgów, do haubic samo, samobieżnych i pięćdziesiąt jednostek latających, samolotów i helikopterów. Ja znam tą paradę z relacji mojej rodziny, która mieszka tuż przy trasie przemarszu. I wieczorem, kiedy z nimi rozmawiałem, ja czułem, w, słyszałem w ich głosach dumę. Po prostu dumę. Cieszę się bardzo, bardzo się cieszę, że potrafimy być dumni z, z naszego polskiego wojska.
Czy to były piękne uroczystości zarówno w Polsce, jak i na Litwie?
Muszę powiedzieć, że mm, obawiałem się trzy lata temu, przyjeżdżając do Wilna, jak te uroczystości będą przebiegać. Znałem, oglądałem w internecie oczywiście zapisy poprzednich, e, poprzednich wydarzeń, ale każdorazowo, kiedy staję przy tej dziesięciotonowej płycie z czarnego granitu położonej w miejscu, gdzie marszałek życzył sobie, aby jego serce na wieczność zostało, to czuję w sobie ogromną odwagę i siłę, ale ta siła pochodzi nie z wnętrza mnie, tylko jest to siła tych dwudziestu milionów Polaków zamieszkałych poza granicami Rzeczypospolitej w dniu dzisiejszym i tych trzydziestu kilku, prawie czterdziestu milionów mieszkających w Polsce.
Panie ambasadorze, Święto Wojska Polskiego, rocznica Bitwy Warszawskiej, marszałek Piłsudski. W ten ciąg harmonijnie wplata się pojęcie patriotyzmu. Jak jest pojmowany dzisiaj, a jaki powinien być?
To jest bardzo dobre pytanie. Zastanawiam się czasami, czy dzisiejszy patriotyzm ma jeszcze coś wspólnego z tym patriotyzmem e, oryginalnym, tym tradycyjnym, w którym się myśli o, o obronie ojczyzny, o gotowości poświęcenia własnego dobra na rzecz e, dobra ojczyzny. I wydaje mi się, że jeszcze cztery lata temu powiedziałbym, że pewnie niewiele. Ale dzisiaj po tych wydarzeniach, które nastąpiły w różnych miejscach na świecie, po tym, po tych wydarzeniach, które spowodowały napływ nowej ludności na terytorium Europy, po tych problemach, które kuriozalnie dotarły do tego jeszcze wydawałoby się najbardziej bezpiecznego zakątka Europy, jakim nasz kawałek świata jest, to teraz muszę powiedzieć, że chyba z tego, z tego bardzo uniwersalnego podejścia do kwestii patriotyzmu musimy nadal czerpać. Czyli nadal musimy myśleć o tym, że dobro nasze, dobro jednostki jest podrzędne w stosunku do dobra ogólnego i dobra państwa i ojczyzny. Musimy odnajdywać wartości, które nami kierują, do tego, żeby każdego dnia, gdyby taka potrzeba się pojawiła, znaleźć sobie siłę do tego, aby powiedzieć, że jestem Polakiem i jestem z tego dumny. I chcę być tym Polakiem świadomie, czyli chcę o Polskę się troszczyć każdego dnia, każdym moim czynem, każdą myślą i każdym zachowaniem. I z tym łączy się bardzo wiele innych kwestii, chociażby kwestia wychowania, kwestia oświaty. Jak będziemy uczyli nasze dzieci, kim one będą? One będą tym, czego my ich nauczymy. My je wychowujemy. Więc myślę, że to jest czas, w którym musimy pamiętać o tym, że patriotyzm jest naszym, naszym wielkim obowiązkiem, a troska o ojczyznę jest zaszczytem.
Czyli patriotyzm, panie ambasadorze, już jest inny, ale jest, trwa. Jest w nas.
Zdecydowanie. Patriotyzm, on się zmienia. Czy po, poczucie patriotyzmu zmienia się i kształtuje w zależności od okoliczności, w jakich żyjemy, ale to jest taka forma odczuwania komórkowego. Każdy w nas ma zakodowano, zaka- zakodowany patriotyzm. Musi się tylko być może czasami nauczyć, jak z tym naprawdę żyć i jak godnie być przedstawicielem swojego narodu.
Niedawno z wizytą na Litwie przebywał dowódca generalny rodzajów Sił Zbrojnych Wojska Polskiego generał broni Mirosław Różański. Powiedział w Wilnie: współpraca wojskowa Polski-Litwy jest obecnie silna jak nigdy dotąd i w przyszłości należy utrzymać tę intensywność. Jako dyplomatę szefa polskiej misji dyplomatycznej na Litwie cieszy zapewne pana fakt, że są dziedziny, w których współpraca Litwy i Polski układa się dobrze.
Tak, wojskowość, sfera obronna, sfera militarna to są obszary, w których dobrze się współpracuje. No i cóż, no i zacznę od wymieniania przykładów. No, mamy permanentną obecność polskich żołnierzy na terytorium Litwy. W tej chwili mamy, nawet wczoraj na Rosie, dziękuję serdecznie naszym żołnierzom za to, że, że znaleźli czas, żeby z Rukli przyjechać, przyjechać na Rosę i uczestniczyć w złożeniu tych wieńców. Także ten udział w ćwiczeniach, udział w szkoleniach, wspólnych manewrach to jest wymiar bardzo, bardzo praktyczny. To jest jednak decydujące w razie, w razie przyszłego ewentualnego wydarzenia, które by spowodowało konieczność bezpośredniego współdziałania. Trzeba się szkolić, trzeba rozumieć się więcej. Trzeba mieć te same systemy dowodzenia i obrony. Druga rzecz to jest, nie zapominajmy o tym, zbliża się już siódmy kontyngent Orlik w, w, bazie, w bazie w Szawlach, więc Polska jest swego rodzaju rekordzistą, jeśli chodzi o częstotliwość stacjonowania naszych samolotów bojowych na terytorium Litwy i ochraniania państw bałtyckich. I z tego się bardzo cieszymy, bo to jest też wymiar nie tylko bezpośredniego wsparcia Litwy i pozostałych państw, ale również kontaktu z Polakami, którzy tutaj mieszkają, z, z Litwinami i z wszystkimi innymi narodowościami, które chcą zobaczyć, jak polskie skrzydła dzisiaj w dwa tysiące szesnastym roku nowocześnie wyglądają, a wyglądają naprawdę dobrze, z czego jesteśmy dumni. I trzecia rzecz, to jest ogromnie ważne, to jest współdziałanie na rzecz systemów dowodzenia i obrony. Czyli to są wymiany oficerów, to są wspólne szkolenia kadry dowódczej, to jest udział w Litpol Ukrbryg, to, to jest permanentne stacjonowanie oficerów litewskich na terytorium Polski. Myślę o Lublinie, gdzie jest dowództwo tej, tej brygady. No i to jest oczywiście wymiana i konsultacje dowódców, w tym również cywilnych. Myślę tutaj o ministrach <clears throat> i wiceministrach, którzy są niemundurowi. I to wszystko daje możliwość większego zrozumienia i większego skoordynowania wspólnych działań. Bardzo mnie to cieszy, bo są jednak obszary, w których, w których musimy iść razem i co do tego nie ma wątpliwości, a dzięki Bogu Litwa i Polska są w tych samych sojuszach.
Panie ambasadorze, bardzo dziękuję za ciepłą rozmowę.
Dziękuję serdecznie, życzę Państwu bardzo dobrej pracy. To będzie trudny rok dla radia, dla wszystkich nas. Życzę, żebyśmy spotykali się każdego, ra-, każdego ranka w dobrych nastrojach, niezależnie od pogody za oknem.
Dziękuję panie ambasadorze, dziękuję państwu. Do usłyszenia już jutro.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści.
Radio Wilno.